Bóg gór i dolin, część pierwsza. Chwała Bogu, jak do potężnego Boga należymy, który ma pod sobą góry i doliny. Tak samo, czy Bóg jest w życiu twoim, czy z Nim pokonasz wszystkie przeszkody? Bóg powiedział, że zwycięstwo z Nim pewne masz, więc po co się trwożysz i się lękasz? Czy On się zmienił? Nie jest wciąż ten sam. Jak był z Mojżeszem, tak i ciebie w opiece ma. W czym tak naprawdę problem jest? Przecież Bóg jest Bogiem wszędzie. Czy gdy oskarżenia, pomówienia, szemranie jest, czy dalej ufasz, że Bóg przy tobie jest? Niech nic nie zdoła od Boga odłączyć cię. Choroba, głód czy niepowodzenie. W każdej sytuacji ufaj i wierz, bo bez Jego woli nic stać się nie może. Wspaniały przykład w osobie Joba mamy, jak wielkie cierpienia go dopadły. Stracił dobytek, sługi i dzieci swe, ale mimo to przeciwko Bogu nic złego nie wyrzekł. Job ufności w dobrobycie nie pokładał. On Boga miłował i ufał mu zawsze. Bóg dał, Bóg wziął, niech imię Jego będzie uwielbione. Dlatego Bóg tak sowicie go wynagrodzi. Bóg decydentem w każdej sprawie jest. Czy z szacunkiem do Niego podchodzę? Zsyłając doświadczenia, chce mnie uratować, przed wszelkim złem mnie zachować. Choć sytuacja dla ciebie niezrozumiała jest, Bóg ma plan i rozwiązanie dla ciebie. Niech niewiara nie wkradnie się do serca twego, bo On wszystko z miłości czyni dla ciebie. Niech Bóg dla ciebie zawsze Bogiem będzie, niezależnie w jakiej sytuacji znajdziesz się czy będziesz. Choć zawsze w chwale, a nie w poniewierce, wygraj! Teraz masz próbę tu na ziemi jeszcze.